Hurra, gumy! Gumy? Mam tylko jedną paczkę. No to masz pecha. Ja mam mnóstwo. Mnóstwo? To patrz, ile ja mam. Patrz, ona naprawdę ma dużo więcej. O tak, a kiedy pozbędę się opakowań, będzie jeszcze więcej gumy. Spójrzcie, jest tego cała góra. Nie tylko ty masz dużo gum. Ja też jak najszybciej ich spróbuję. Mój ulubiony truskawkowy smak. Właśnie wpadłam na świetny pomysł. Może rzeczywiście mam najmniej gum ze wszystkich, ale kto mnie powstrzyma przed zrobieniem małej sztuczki i powiększeniem mojej porcji? Tadam! Teraz to wy będziecie mi zazdrościć. Wow! Bobby, wiedziałeś, że można tak zrobić? Super! Oczywiście, że jest super! Teraz wasze gumy bledną w porównaniu z moimi. Chcę jak najszybciej zjeść te wszystkie smakołyki.
Check it out!
Spójrzcie! Zaraz zrobię gigantycznego balona. Ojej, Stefani, chyba troszkę przesadziłaś. Ale wciąż mogę nadmuchać jeszcze większego balona. Stefani, Elis, dokąd to?
What?
Kurczę, i zostałem sam. Nie chcę być pierwszą, która zje sto z cytryn. Stefani, zaczynaj. No dobra, będę pierwsza. I tak mam tylko jedną cytrynę. Myślę, że jedna mi nie zaszkodzi. Wygląda kwaśno. Bobby, na co czekasz? Najwyższy czas, żebyś i ty ugryzł cytrynę. Próbuję. Fu, jakie obrzydliwe! Chyba sobie żartujecie.
Do it.
To jeszcze nie koniec, zjadaj to. Nie ma mowy, Elis, teraz twoja kolej. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz. Jestem silna i odważna, więc dam radę. To jest mega kwaśne, ale i tak wszystko zjem. Stefani, tobie też została cytryna. No właśnie, ale nie zamierzam jej jeść. Mam tu kranik, którym można wycisnąć sok z cytryny. Tak będzie o wiele przyjemniej. Dokładnie, tylko że brakuje szklanki.
No!
Wezmę większą.
Oh my god.
Ta będzie okej. O nie, ta też jest za mała. Potrzebujemy całego wazonu. <laughs> Nawet nie zdawaliście sobie sprawy, ile soku mają cytryny. Wazon też wam nie wystarczy. Może talerz się przyda. Wlej sok do niego. Nic was nie uratuje. Ciekawe, czy ten sok przynajmniej dobrze smakuje. Fuj, ale kwasota!
Mam tylko jeden makaronik. Spójrz na ten stos na talerzu przed Alice. O tak, i ten stos zaraz zniknie. Dlaczego nie chcesz się podzielić? To moje ciasteczka. Dziwuska. Dobra, wystarczy mi moich makaroników. Chyba nie ma na tym świecie osoby, która nie lubiłaby makaroników. Są naprawdę pyszniutkie. Szkoda tylko, że nie można się nimi najeść.
I'm hungry.
Ale nic nie szkodzi. Wiem, jak podkraść kilka makaroników Alice. Mam do tego specjalną rękę, której na pewno nie zauważy. Możesz zwędzić jeszcze jednego dla mnie?
Okay.
Jasne, proszę. Gotowe, trzymaj. Pyszka! Ej! To nie fair! Ukradliście wszystkie moje ciastka! Za co taka kara? Nie lubię czosnku najbardziej na świecie. A teraz będę musiał zjeść całą główkę. I to jeszcze z łupiną. Co tak siedzicie? Przed wami też jest cała góra czosnku. Niestety, ale im szybciej go zjem, tym lepiej. A może jednak go wyrzucę? Nie wolno, musisz to zjeść. Masakra. Nie chcę potem śmierdzić czosnkiem przez następny tydzień. Fu, bardziej podobał mi się pomysł wyrzucenia go. Nie zdawałem sobie sprawy, że jesteś takim mięczakiem. Stefani, może tobie lepiej pójdzie. Nie, przestań, nie zmuszajcie mnie.
Oh my god.
Zjadaj to i tak będziesz musiała. Kurczę, co za ohyda. Podejrzewałam, że to będzie obrzydliwe, ale nie sądziłam, że aż tak.
Bingo!
Będzie jeszcze śmiesznie, jeśli przestraszę Stefani zębami wampira. Aaa! Bobby, to nie jest śmieszne. I tak czuję się wystarczająco źle. Teraz ja też czuję się źle. Przed takimi wampirami trzeba się bronić kijem. No właśnie, Alice. Przybij piątkę. Ekstra! Uwielbiam pankejki. A kto ich nie lubi? Zwłaszcza gdy są takie ładne. I kiedy jest ich tak dużo? Dziewczyny, sorry, ale to ja będę pierwszy. Chcę je zjeść jak najszybciej. A żeby pankejki były jeszcze pyszniejsze, dodam do nich bitej śmietany i cukierków M and M's. Teraz można próbować. Pyszne. Alice, teraz ty.
No dalej. Z chęcią. Ale moje pankejki nie są takie kolorowe jak wasze, ale nic nie szkodzi. Zamierzam zamienić je w gigantycznego naleśnika. Wszystko, czego będę potrzebować, to zwykły wałek do ciasta. Może potrzebujesz też bitej śmietany? Bobby, dzięki, jesteś prawdziwym przyjacielem. Udekoruję wszystko kolorowymi cukierkami. Wtedy będzie nie tylko pysznie, ale i pięknie. No to próbuję. Jak Elis to apetycznie je, ja też chcę trochę. Bobby, podaj mi wałek do ciasta, proszę. Wałek? No trzymaj, ale po co ci? Już masz mnóstwo pancake'ów. Rozwałkuję je. Ojej, wszystko spadło. No naprawdę je rozwałkowałaś. Teraz wszyscy jesteśmy w pancake'ach. Wielkie dzięki. O, znowu gumy! Ale tym razem w moim ulubionym kształcie, w formie długich rolek.
Wow.
O wiele przyjemniej się je je. Spójrzcie, wstążki wystają z moich ust. Ale fajnie! Wielkie mi rzeczy. Ja też mam taką gumę. Co prawda tylko jedną. A ja mam kilka. Więc pójdę w ślady Bobiego i zjem wszystko naraz. Macie się czym chwalić.
Bingo!
Wiem, mam świetny pomysł. Stefani, co myślisz o tym planie? Genialny! No to do roboty. Może zahipnotyzuję Bobiego. Bobby, patrz na to. W sam środek. Jesteś naprawdę śpiący. Śpi. Odpocznę sobie. Udało się. Teraz zwiążę mu ręce na wszelki wypadek. I możemy bezpiecznie wziąć jego gumy dla siebie. Ej, co wy wyprawiacie? Oddajcie mi moją gumę. Nie wolno tak robić. Zjadłem tylko trochę. Bingo! Podzielcie się. Podzielić się? No pewnie. Fu, co za ohyda, nie wiedziałem, że jesteście takie wredne. Dziewczyny, czas na rundę finałową. Uwielbiam hot dogi. Może to dobrze, że mam tylko jednego. Jestem na diecie, nie mogę ich jeść za dużo. Ale sosów sobie nie odmówię.
Właśnie tak. Podzielisz się? Spadaj! Masz wystarczająco dużo własnych hot dogów. Daj mi nacieszyć się chociaż tym jednym.
Awesome!
Swoją drogą, on naprawdę smakuje lepiej z sosami. Jestem zachwycona. Aż mi ślinka cieknie. Nadszedł czas, abym zabrał się za swoje hot dogi. Elis, mogę wziąć trochę sosu?
Please.
Jasne, proszę. Super. To oznacza, że moje hot dogi też będą smakować o wiele lepiej. Znam też sposób na zjedzenie więcej niż jednego hot doga naraz. Trzeba je wcisnąć między palce. Mmm, pyszka. Im więcej, tym lepiej. Wiem, jak dać nauczkę temu chciwemu żarłokowi. Będę potrzebować balonu i pompki. Domowa kiełbaska gotowa. Zobaczymy, jak bardzo spodoba się Bobiemu. Na pewno nie odmówi sobie dodatkowego hot doga. Bobby, chcesz jeszcze jednego hot doga? Jasne, dzięki, Stefani. Posmaruję go musztardą, z nią smakuje o wiele lepiej. Ojej, co to było? Teraz jestem cały w sosie. Daj spokój, trzeba...
Oh.
Witamy serdecznie, dawno się nie widzieliśmy. Nauczycielka już przygotowała dla was pierwsze zadanie. Musicie namalować czekoladową fontannę dmuchanym flamastrem. Ręce do tyłu. Świetnie, czas, start. Ojej, podnoszenie flamastra bez rąk jest trudne. A ja poradziłam sobie bez problemu. Nawet już coś narysowałam. A wy jak tam? Hmm. Mam nadzieję, że odwzoruję oryginał idealnie. Ej, to w ogóle nie wygląda jak oryginał. Co tu wymyślić? Wiem! Nie bez powodu ćwiczę każdego ranka. A teraz nakreślę porządne linie. No, to już zupełnie inna sprawa.
What? Oh no!
Mike miał świetny pomysł. Powtórzę to za nim. Żebym tylko mogła to sięgnąć. O nie! Szkoda, że nie ćwiczyłam z Mike'iem. Z czego się śmiejecie? Nigdy nie spadaliście z krzesła? Wow, Mike! Tak dobrze mu idzie. Co by tu wymyślić? Mike, chyba coś masz pod nosem.
Oh my god.
O, o nie! Zaraz kichnę! Co za porażka! Mój obrazek! Lili, to twoja wina! Zaraz oberwiesz! A ty z czego się śmiejesz? A masz!
Nie! Dlaczego to zrobiłeś? Przecież to nie była moja wina. Nie będziesz się ze mnie nabijać. Mike, tak się starałam. Zniszczyłeś moją pracę. Czujesz się teraz lepiej? Nie, bo jeszcze nie rozprawiłem się z Lili. Kochani, uwaga, czas minął. Pochwalcie się swoimi rysunkami. Och, nauczycielko, nie oceniaj ich surowo. Nie wszystkie rysunki dotrwały do końca rundy. To straszne, co to ma być? Gdzie jest piękna czekoladowa fontanna? Miałam wielką nadzieję, że pójdzie wam lepiej. Chociaż praca Lili jest całkiem niezła. Dam ci czekoladową fontannę, ale następnym razem bardziej się postaraj. Hurra! Wygrałam! Fontanna jest moja! Zaraz spróbuję. Jakie pyszne!
Oh my god.
Jenny, mam pomysł!
Oh.
Słomka! To genialne! Ja też mam! Żeby tylko Lili się nie kapnęła. My tylko troszeczkę. Mmm, chcę dokładkę. Ej, gdzie się podziała czekolada? Jak mogliście, to moja nagroda. A wy wszystko wypiliście. Lili, nie przejmuj się. Uwaga, uczniowie. Oto szczeniak. Wow, już chcę go narysować. Nie będziecie rysować szczeniaczka. Ha! Uzbrójcie się w flamastry. Czas zaczynać. Nie denerwujcie się tak. Może nagrodą będzie właśnie szczeniak. Postarajcie się. Ciężko bez rąk, ale już się przyzwyczaiłam. Obowiązkowo musi być ustami? Przecież mam stopy. Są prawie jak ręce. Też mają palce. Fu, Mike. Jenny, spokojnie. Są tylko troszkę spocone, ale nie mocno. Jak wygodnie jest rysować stopami. A ja użyję łokci. To też ręce, prawda? Myślę, że nie będzie problemu. Kurczę, mój flamaster odleciał. No dobra, wezmę inny. Nie wychodzi. Jak ci idzie? Kurczę, co robić? Moi drodzy, czas minął. Pokażcie swoje prace. No dalej, ja tu czekam. Lili, poprzednia praca była lepsza.
Okay.
Wow, Mike. Idealnie. Niesamowite.
Nice.
A co się stało z Jenny? Wszystko w porządku? Ble. Łap swój prezent.
Oh, yeah?
Fu! Dlaczego ja? Ja tak bardzo chciałam dostać szczeniaka. Trudno, spróbuję. Myślę, że to ciastko lub tort. Mam nadzieję. Mmm, to krem czekoladowy. To jest pyszne. Jenny, może nie rób tego. Spadajcie. To wszystko jest dla mnie. Jenny, to obrzydliwe. Jak możesz to jeść? Kochani, chciałabym wam przedstawić naszego gościa. Mojego kochanego kota Barsika. Będziecie musieli sami zamienić się w kotki. Nie zapomnijcie o wąsach. Jeśli już wszystko rozumiecie, czas start. Pospieszcie się. Od czego zacząć? Namaluję sobie czarny nos. Idealnie. Nie mogę zapomnieć też o wąsach. Czerwone zdecydowanie będą mi pasowały. Będę czarno-czerwonym kotem. Nikt takiego jeszcze nie widział. Ja teraz robię sobie czarny nos i wąsy. Będę najładniejszą kotką na świecie.
Hmm.
A ja potrzebuję lusterka. Inaczej nie będę widzieć, co na sobie maluję. Z lusterkiem jest o wiele lepiej. Namaluję sobie zgrabny niebieski nosek. Miau, miau, będę ślicznym kotkiem. Już prawie skończyłem. Lili jest taka zabawna. Ej, Jenny łamie zasady. Czy lusterko jest dozwolone? Mike, nie mogę teraz. Co tam? O nie, to już przesada. Mam pomysł. Spryskamy ją wodą. Musimy trzymać się zasad. Jenny, niespodzianka. Ej, dlaczego mi to robicie? Wszystko mi spłynie. No i super. Już nie przypominam kota. Hmm, jak pozbyć się Majka z gry? Mam pomysł. Mike, pozwól, że ci pomogę. Widzę cię o wiele lepiej. Świetnie. Jeszcze troszkę tutaj i tutaj. Gotowe. Lili, wielkie dzięki. Czas minął. Barsik pomoże mi wybrać najlepszego kota. Jenny, troszkę ci spłynęło.
Hmm.
Mike, no dobrze wyszło, ale wyglądasz bardziej jak mój sąsiad. Ej, co się dzieje? Lili, co ty narobiłaś? Wow, Lili, to niesamowite. Barsikowi zdecydowanie się podoba. Już biegnie do ciebie. Ojejku, jaki piękny kotek. Barsik! Chyba mam alergię. Zajmiemy się Barsikiem. Coś nie bardzo się czuję. Nos mi puchnie.
Kochani, czy jesteście gotowi na ostatni etap? Oto rybka. Dostaniecie ją, jeśli pięknie ją narysujecie. I najważniejsze, będziecie rysować sosami za pomocą palców. Zaczynamy. No to do dzieła. Twórzcie, moi mali artyści. Otworzę najpierw wszystkie sosy, żeby łatwiej było maczać w nich palce. To taka frajda je otwierać. Lili, przestań we mnie rzucać, jestem cały w sosie i opakowaniach. To nie jest śmieszne. Dobra, pora działać. Wezmę najbardziej intensywny kolor. Ketchup. Jestem pewien, że wyjdzie z tego piękna rybka. Zaczynam malować arcydzieło. Dobrze mi idzie. Muszę dodać troszkę więcej. Hmm, mam pomysł. Namaluję złotą rybkę. Żółty sos mi w tym pomoże. Wow, jaki intensywny kolor! Ale jakoś tego mało. No nic, wezmę drugie opakowanie. Muszę dorysować jeszcze płetwy. Wow, jestem prawdziwą artystką. Za mało koloru. Dodajmy troszkę czerwonego. Znowu się skończył. Mike, świetna robota! Dzięki, Lili. Naprawdę się staram. Hmm. Mam pomysł. Mam przecież pięć palców. Zaangażuję do pracy wszystkie. Ale najpierw spróbuję. I ten, i ten, i ten też jest pyszny. Nie wiedziałam, że kolory mogą być takie dobre.
P U. What? Oh my god.
Lili, zaraz ci się skończą te kolory, a obrazka jak nie było, tak nie ma. O nie! Co ja teraz zrobię?
Awesome!
Muszę jakoś to naprawić. O kurcze! Gdzie się podziały wszystkie sosy? Skończyły się! Mój ulubiony. O, czas się skończył. Pokażcie pracę. O nie, mam pomysł. Jenny, jaką masz zabawną rybkę. Jeden ruch i po sprawie. Ach, Jenny, no to jest tragedia. Wow, Lili, to arcydzieło. Naprawdę pięknie ci wyszło. Majka, ty co, odpoczywałeś sobie? Nie pochwalam czegoś takiego. Co? A gdzie jest mój obrazek? Lili ukradła moją pracę. Gotowi na werdykt? Mike wygrywa.
What?
O nie, lepiej było nie wygrać.
P U.
Zabierzcie ode mnie tę śmierdzącą rybę. Nie ma mowy, Mike, zasłużyłeś na to. Zaraz zobaczycie, co zrobię. Ej, czemu to nie działa? O, już działa. No, to zupełnie inna sprawa. Nie krzycz tak, Lili. Będę ostrożny.
Oj, sorki Lili, nie chciałem. A może chciałem. Dobra, wracam do mojej ryby. Troszkę ognia jej nie zaszkodzi. No i gotowe. A teraz spróbujemy. Powinna być pyszna. Jestem nie tylko najlepszym artystą, ale i wspaniałym kucharzem. Mmm, pachnie i wygląda pysznie. Próbuję. Smakuje nieziemsko. Takie nagrody to ja lubię. No i co? Zaczynamy? Cieszę się, mam dużą butelkę Coca-Coli.
Cool!
A ty co masz? Ciekawe. A ja mam brokuły. Tak bardzo nie chcę ich jeść. Masz pecha. Jeszcze jakiego? Coca-Cola jest wspaniała. Mogłabym wypić ją duszkiem do dna. Jest taka dobra. Ale chcę dodać do niej trochę czekolady. Świetnie. Coca-Cola z czekoladą. Założę się, że będzie pyszna. Tak ładnie pachnie.
Oh, man!
O kurcze!
Hey, you!
Ale się polałam.
Come on!
Jestem teraz cała brudna. Biedactwo, masz pecha. A teraz zrobię o tak.
Really?
Daj mi trochę, też chcę, proszę.
No!
Nie ma mowy, jedz swoje brokuły. Fuj, są obrzydliwe. Ale muszę je zjeść. I ten zapach. Dodam więcej czekolady. Może zabiję ich smak. Fuj, niesmaczne. Niedobrze mi.
Oh, come on!
Masakra, to jest mega obrzydliwe. Już nie mogę.
No! Come on!
Ale trzeba zjeść wszystko. To przecież challenge.
Man! Okay.
Dodam jeszcze czekolady. Oczywiście nie pomoże. I tak są niesmaczne. Muszę to jak najszybciej skończyć, zanim zzielenieję od tego okropnego smaku. No z czekoladą jest niby lepiej, ale i tak źle. No w końcu wszystko zjadłam. Teraz boli mnie brzuch. Raz, dwa, trzy. Wow, lody! Idealnie. No nie, kukurydza, a ona ma lody. To niesprawiedliwe. Lody są wspaniałe. Poleję je czekoladą. To niewiarygodnie pyszne. Rewelka.
Oh, man!
Daj trochę. Ślinka mi cieknie. O tak, dwa lody w polewie czekoladowej. To dopiero odlot.
Smakują niesamowicie. Zjem wszystko. Chociaż są bardzo zimne. No daj chociaż polizać.
Awesome!
Kurczę, za szybko się skończyły, ale nie szkodzi. Nie poczęstowałaś mnie? Ej, co się z tobą dzieje? Zamarzłaś? No to spróbuję jednego loda. Świetnie. Zanurzę go w czekoladzie i zjem sobie pyszności. I nie będę jadła jakiejś tam kukurydzy. Lody są o wiele lepsze. A ty troszkę przesadziłaś. Muszę cię trochę rozgrzać.
Okay.
Założę swój super kask. Lili, trzymaj się. Uratuję cię. I jak? Lepiej? Gdzie ja jestem? Ale fajnie. Zjadłaś moje lody? Nie wygląda to dobrze. Spróbuję. Nawet w czekoladzie jest obrzydliwe. Fuj. Ale mam pewien pomysł.
What?
Zrobię coś takiego. Podnosimy? Tego już więcej nie potrzebuję. A ziarna kukurydzy podgrzeję i wyjdzie mi z tego niesamowity popcorn. Ojej! Strzela! Muszę wyłączyć kuchenkę. No, myślę, że już prawie gotowe. Teraz dodam do niego czekoladę. Świetnie. Wsypię do wiaderek. Ale ekstra. Wezmę chochlę i poleję czekoladą popcorn.
Cool!
Będzie przepyszny. Dobra, gotowe. Teraz będę jadła z dwóch kubełków na raz. Ta kukurydza nie jest w sumie taka zła. A teraz z tego. Co chcesz?
Could you please?
Daj mi trochę, proszę. Spoko, już daję. Ups, nie trafiłam, znowu nie. Oddaj mi to. Nie, to mój popcorn. Oddaj moje smakołyki. O nie, rozsypało się wszystko. Ale fajnie. Deszcz popcornu z czekoladą, ekstra. Teraz ja. Co tam jest? Ostra papryczka? Za jakie grzechy? A ty co masz? Spójrzmy. To kinder niespodzianka. Hurra! To mój szczęśliwy dzień. Mmm, uwielbiam. Odejdź stąd. Jedz swoją papryczkę.
Oh no!
Papryczka w czekoladzie? No dobra, spróbuję. Chociaż nie sądzę, że to pomoże.
No!
Mam pomysł. Coś nie tak? A kto zje papryczkę? Byle nie spłonąć od tego. Zjem to szybko, jest niesamowicie ostra. Nawet z czekoladą. Niedobrze mi! Wody! Czas się zabezpieczyć.
Aj! Płomienie ze mnie buchają! Jestem jak smok! Muszę natychmiast napić się czekolady. Tak o wiele lepiej. No i tyle. Dzięki za show. Twoja twarz! Zaraz się ogarnę. Co? Roztopiłaś mojego kinderka? Jak mogłaś? Przepraszam. Tu coś jest. Ojej. Malusi kinderek. Potrząsnę nim. Mini jajeczko. Jakie słodkie. Zjem je. Poczęstuj mnie. Chyba żartujesz. Sama to zjem. Było bardzo małe, ale za to jakie fajne. Ale z ciebie łakomczuch. Podnieśmy razem. O, popyt! A ja mam żelkowy. Mogę pierwsza? Jak ładnie pachnie. Smakuje też dobrze. Pyszniutki. Popyt? Spróbuj swojego. Nie da się odgryźć. To niestety prawdziwy. No i jak mam go zjeść? Nie wiem, ale za to wiem, jak zjem swojego. Poleję go czekoladą i zjem. Mmm, co za rozkosz. No weź, poczęstuj mnie. Co mam robić? Pobawię się nim. O, mam pomysł. Naleję czekolady na popyt. Tak jest o wiele lepiej. I zaraz zobaczysz, co zrobię. Najpierw oczywiście trzeba to włożyć do lodówki. Chwilkę czekamy. No i mam odjazdową tabliczkę czekolady. Patrz i ucz się. Widziałaś to? Teraz mam prawdziwy czekoladowy popyt. I to nie wszystko. Zamierzam oblać swoją czekoladę czekoladą. To będzie niewiarygodnie pyszne. Z przyjemnością to zjem. Podziel się, proszę. Chyba śnisz. No weź, ja też chcę czekoladę.